Witam serdecznie. Dzisiaj mamy wiadomość, która chce do Ciebie dotrzeć. Um, trzy karty, trzy kamienie. Żółty. Myślę, że to jest odwrócenie, więc tak zrobię. Czerwony. Ok. Pierwszy jest żółty, drugi czerwony, trzeci kwarc dymny. Pierwszy wybór, pierwsza karta. Drugi wybór, druga karta. Trzeci wybór, trzecia karta. Kwarc dymny. No dobra, lecimy. Nie rozłożyłam kart, będę sobie nabierać, dobierać na bieżąco. O, wiadomość, która chce do Ciebie dotrzeć. Dobra, lecimy. Pierwszy wybór, pierwsza karta. Poproś o pomoc. Dosłownie. Wyciągamy rączki tego aniołka, ten aniołek nas chwyta za rączki. I taki nam pyłek wysyła. Różowiutki. E, anioły są takimi celestial. No takimi bytami, wiecie, duchowymi, świetlistymi, które ochraniają wszystkich. I wróżki mówią, teraz jest czas, żeby poprosić o anielską pomoc. To są karty wróżek, o dziwo, a tutaj mówi o anielską pomoc. Więc jeżeli potrzebujesz pomocy, jeżeli czujesz się gdzieś tam coś ci, nie wiem, czujesz się zagubiony, czy czegoś się boisz, jakieś lęki się pojawiają, to tutaj mówi, poproś o anielską pomoc. A ja ziewam, czyli będzie płynąć. No dobra, słuchajcie, dzisiaj się zrobiło tak fajnie, taka fajna pogoda, już nie ma upału, w nocy lało. Nigdy nie, nie sądziłam, że to powiem, ale pełnia szczęścia, że jest tak właśnie inaczej. Karty się pchają bezsprzecznie. Jak zwykle zbieram karty z podłogi, no nie? Już taki mój standard. <laughs> Trzy karty. Stability, success and vibrancy, czyli stabilność, sukces i wibracje, czyli jakby energia w ogóle do działania. Mm.
Słuchajcie, tutaj się po prostu coś chce poukładać. Coś wam się uda, co zakładaliście, coś, co pomoże wam się osadzić. Jeżeli nie czujecie, że to jest dla was przekaz, to poproście anioła o pomoc, żeby tak się właśnie zadziało. Tu jest chęć do działania, tu jest po prostu osadzenie się i pomoc w tym osadzeniu się, tak? Tutaj się coś chce zadziać ewidentnie. Te dwie piękne, silne kobiety mi tu pokazuje, które was reprezentują, tak? Mówiąc o sukcesie, o byciu zauważonym, że może gdzieś tam była susza, ale teraz jest e, dokładnie tak, jak ma być. Jest e, tu wręcz prośba o deszcz i ten deszcz spada. E, ta królowa buław e, tutaj pięknie jest taka spokojna w ogóle w tej talii, a królowa buław to jest piękna taka prowodyrka, kreatorka. Ona potrafi wywołać deszcz, ona potrafi... Tutaj jakby była też dla was stworzona przestrzeń do działania po prostu. Dobra, co dalej? Wiadomość, która ma do ciebie dotrzeć. Ciekawość. Spójrz na świat ciekawymi oczami dziecka, odkryjesz niewyczerpane źródło szczęścia i radości. Ciekawość sprawia, że żyjemy, że jesteśmy zarówno zainteresowani, jak i interesujący. Anioły zachęcają, by, byś, byś był ciekaw samego siebie. Zacznij odkrywać, kim naprawdę jesteś, a rozwiniesz swoją osobowość i wzbogacisz się duchowo. Interesuj się ludźmi, odkryjesz w nich bogate źródło fascynacji. Bądź ciekaw cudów wszechświata, w którym żyjesz, zgłębiaj wiedzę na temat aniołów oraz ich roli w boskim planie. Opromieni cię blask radości życia. Hmm, Odkrywam cud życia. Yy, No. Wiecie, bo czasami wpadamy w taką nudę, nostalgię i nic nas już nie ciekawi. I to jest niedobry moment. Więc tutaj jakby mówię, otwórz się na ciekawość, pozwól sobie spojrzeć na świat oczami dziecka. I macie drugą kartę, ręka sama mi poszła, poddanie się. Ilekroć sprzeciwiasz się czemuś w twoim życiu, owo coś uparcie w nim trwa. Poproś anioła o pomoc w pozbyciu się sprzeciwu twojego ego, wewnętrznych konfliktów, walki, schematów myślowych i rutyny, by twoje życie wypełniło się prawdą i radością. Poddając się przewodnictwu swojego wyższego ja, zyskujesz całą energię, którą trwoniłeś do tej pory na sprzeciw. Otrzymujesz duchową nagrodę w postaci witalności, wewnętrznego pokoju, harmonii i przede wszystkim miłości. Daj się zatem ponieść nurtowi życia, odpręż się i dostrój do wibracji, polegaj na swojej intuicji, wiedząc, że anioły zawsze będą cię wspierać. Afirmacja poddaje się nurtowi życia. Mm. Fajne. Tak. Y, mm, y, y. Co dalej? Jaka wiadomość ma do ciebie dotrzeć?
Technologies of Love. Różne poziomy miłości. To jest takie uczucie, tak jakbyście postrzegali miłość kiedyś inaczej. A teraz ten wymiar miłości chce się dla was rozszerzyć, poszerzyć, połączyć bardziej z tym takim kosmicznym jestestwem. Co próbuję powiedzieć? Mówię to i nie wierzę, że to mówię. No właśnie, czemu mam takie uczucie? Tak jakby blokady w uwierzenie, że prawdziwa miłość jest możliwa, że są mężczyźni, którzy mogą wam ofiarować coś więcej niż kiedykolwiek doświadczyłyście. Mówię tutaj teraz do kobiet, akurat tak mam, tak mi wyszło. Mężczyźni niech sobie to trans- transformują na swój sposób. Tu na pewno jest takie uczucie, tak jakby jakieś, jak to się mówi, alternatorki, nie, bezpieczniczki się gdzieś tam poprzeplątały, poprzeplatały i pozwoliły na to, jakbyście dostali lepsze bezpieczniczki, czyli możecie też doświadczyć większej miłości dosłownie, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Cały czas czuję tu niedosyt, tak jakby nie, nie był to koniec, więc dokładam te karty i dokładam. As buław. Pozwolić sobie na rozpoczęcie nowego cyklu, w którym właśnie coś się zaczyna dziać. Tutaj jest oczywiście ta królowa buław, która jest właśnie już ostro ogarnięta, to już jest prawie koniec, tak? Tych buław, czyli tak jakby pozwólcie, niech ta ścieżka się zacznie, niech ta królowa działa, pozwólcie tej królowej buław sobie zacząć działać, tak? Macie też, no jest rycerz mieczy. Rycerz mieczy, który, nie rycerz, tylko król mieczy nawet. Jest takie uczucie, jakby ktoś chciał wpłynąć do waszego życia, ale na takim stateczku nadziei, takiego może ktoś chce wrócić, kto tam już był, ale ja nie, nie sądzę, żeby to była ta ścieżka. To jest bardziej na takiej zasadzie, że ten powrót może wam otworzyć drogę do czegoś nowego po prostu. Um, jakby to wszystko, co nie wyszło w waszym związku ostatnim na przykład, albo o którymś tam, na którym skupiacie uwagę teraz mówiąc, kiedy ja mówię o tym, tak jakby to miało wam pokazać, um, gdzie są wasze ograniczenia, um, czego oczekujecie takiego negatywnego w kimś, tak? No właśnie, macie, proszę bardzo, ja tu stoję, bunt, ja nie będę dalej szła, nie będę dalej działać, już mam koniec, już koniec, już nie będę tutaj szukać z nowej miłości. No i pojawia się król buław, który jest idealny dla was, jako że wy jesteście królowymi buław, tak? Mm, proszę bardzo. Oboje trzymacie te buławki w rączkach. Dosłownie tak jakbyście byli odbiciem siebie, ale w takiej najlepszej wersji, tak? Dobrze, gdzie to prowadzi?
Do transformacji, do tego, że staniecie się motylkiem. <laughs> Czyli taka najpiękniejsza wersja was, jaka jeszcze nie miała szans zaistnieć, zaistnieje. I na tym skończę. Drugi wybór. Magiczne przejście. Czyli tak jakby pojawiała się jakaś magiczna brama. I tutaj na w opisie karcie mówi e, potrzeba odwagi i zaufania, żeby wejść w nieznane, i, mm, ale tam są ukryte największe jakby nagrody. To jest czas, żeby tak z odwagą w, m, zrobić krok naprzód i bez, bez patrzenia w, w tył, tak? I ona wchodzi, patrzcie, w tą nową bramę. Tak jakby się tworzyła nowa jakaś przestrzeń, nowa, nowa brama w waszym życiu, która chce wam coś, um, coś pokazać. No ewidentnie, tak jakbyście mieli konkretnie nadać kierunek. Chcesz tego czy nie? Mów, bo inaczej nie możemy do przodu ruszyć, tak? Następne. O, odwrócony dom, dom radości. Cztery buławy, czyli co takiego blokujecie, żeby ten właściwy dom do was przyszedł? Co takiego tutaj nie pozwala wam się cieszyć z tego miejsca, tak? Gdzie są te ograniczenia? Pozwolić sobie odejść od tego, co wam nie służy i pójść dokładnie tam, gdzie poczujecie się jak w domu. Jeszcze raz to samo. To jest właściwie to samo, tylko że tak jakby jeszcze, jakbyście jeszcze bardziej... Hej, no ale nie cofaj się, do przodu, do przodu, do przodu, nie cofamy się, do przodu, nie siedzimy nad tym rozlanym mlekiem, nie płaczemy nad tym, co było, nie rozczulamy się, nie, nie kombinujemy, tylko idziemy do przodu, tak? Który, gdzie nas prowadzi do szczęśliwego domu i do szczęśliwego bycia razem. W jakiejś przestrzeni, z kimś, dla kogoś, tak? No tutaj cały czas ten dom, dom, spełnienie. Więc tutaj jest, albo tu bardziej w tym przesłaniu czuję coś takiego, nie trać nadziei, tak? No właśnie. Może powiedziałaś sobie lub ktoś ci coś powiedział, że ty nie zasługujesz na dom, że nigdy nie będziesz miała domu, że nie zasługujesz na dobry związek, że nie jesteś dość dobra, że kto by z tobą chciał, za wysokie progi jak na lisie nogi, wiecie, takie rzeczy. Więc tutaj od razu zamykamy oczy. Można sobie zapalić też świeczkę wieczorem, ale teraz zamykamy oczy i tak. Pozwalam sobie y, odwołać wszelkie negatywne myśli, wszelkie negatywne słowa, które kiedykolwiek wyraziłam do siebie, skierowałam w swoją stronę. Oczyszczam je teraz, pozwalam im odejść, y, rozpuścić się y, i otwieram bramy, żeby do mojego życia mogło nadejść wszystko to, co jest dla mnie najlepsze, w najlepszej możliwej formie.
Dobra, jaka wiadomość ma do Was dotrzeć? Nie zamykaj się, to jest tak dosłownie takie uczucie, tak jak ty byś się troszkę zamykała na tą lepszą przyszłość. No tutaj jest wszędzie facet. <laughs> Tu jest król. Tu jest król buław znowu. Tu jest y, bardzo szybko coś się zadzieje i będzie pełnia szczęścia. Pełnia po prostu spełnienie. To jest, to jest karta wszelkiego dobrobytu. Tutaj się aż przelewa szczęścia, spełnienia y, uczuciowego, ale też finansowego. Ja w tej karcie w innej talii lubię ją, bo ona jest taka właśnie y, fantastyczna. Więc tutaj szybko się coś zadzieje, pojawi się jakiś facet y, albo odwróci się na jakiegoś faceta i tu będzie fulfillment, czyli e, pełnia szczęścia. I co? I na tym skończę, co ja tu będę. Może jakąś radę, o tak, zróbmy jakąś radę jeszcze na to. Nie próbuj się porównywać z innymi. Uwierz, że ten właściwy mężczyzna tam dla ciebie jest, tak? I nie musisz tutaj nic udowadniać, po prostu tak jest. Kropka. Mm. Trzecie. Trzeci wybór. Kryształ, ten kwarc dymny i temptation, czyli kuszenie. No dzisiaj związkowe ewidentnie z tą wiadomością, ale nie tylko o domu, o, wiecie, o e, kuszenie. E, czy jesteś w jakimś zaprzeczeniu albo masz jakiś niezdrowy nawyk? Może coś, co sprawia, że jesteś, czujesz się winny. E, ta wróżka, ta karta mówi, że masz moc, żeby poradzić sobie ze wszelkimi e, kusze, skuszeniami, cokolwiek to jest, tak? No i ten, wiecie, piękny, piękny w tym, ale w ciemnej masce wróżek z tym smokiem, chciałam powiedzieć, z tym, no smokiem, wężem, który go tam kusi, nie? No ale chodź tutaj, to dam ci to czy tamto, nie? Może mówić o jakichś nałogach, a tu mówi jednocześnie magia. Bo wiecie, w nałogi często wchodzimy wtedy, kiedy się nudzimy w życiu albo czegoś nie jesteśmy w stanie emocjonalnie przeżyć. A tutaj jakby mówi, zobacz, spójrz na życie, że w swoje, że, że magia jest możliwa w życiu, tak? Na to, że y, możesz wyrażać siebie i poprzez swój głos, poprzez swoje y, jakby... Mi się dzisiaj pokazało coś takiego, że w moim gardle pojawiła się taka jakby energia, jak takiego echa, że ja mogę wysyłać wibracje z gardła, na pewno poprzez słowa, żeby przyciągać to do mojego życia, co to jest najbardziej jakby dla mnie korzystne. I tutaj jakby oddaję wam tą wizualizację. Możecie sobie to też zamknąć oczy i wyobrazić sobie, że z waszego echa wypływa takie piękne echo. Coś jak ptak, jak gołąb wysłany z pewną, z pocztą, tak? I on dokładnie idzie poszukać tego, żeby przyciągnąć do waszego życia, co jest dla was najbardziej właściwe. Jest to troszkę magiczne, jak najbardziej, ale też z drugiej strony bardzo e, takie normalne, tak?
Dobrze, jaka wiadomość ma do Was dotrzeć? Uwierz w magię na pewno, uwierz, że możesz przyciągnąć do swojego życia to, co, może, to, co dla Ciebie najlepsze. I znowu król. <laughs> Albo ktoś, kto nie daje Wam z przeszłości spokoju w Waszej głowie, bo tutaj jest odwrócona siła i odwrócony ym, balans. Ale ja mam takie uczucie, że pozwól sobie na swoją moc, pozwól sobie na swój, na spokój w sobie. Może właśnie pomedytuj, może właśnie idź gdzieś nad wodę, nad morze, nad jezioro. Yy, może tam spotkasz tego swojego króla, ale tu jest takie uczucie, są, słuchajcie, arkana wielkie, tak? Yy, I to, co tutaj czuć, to czuć takie, no właśnie w tej mocy, takie, w tej sile, takie rozcięcie, rozwarstwienie. Czyli gdzie jest ten balans, gdzie on się w was zagubił, tak? Czego wam brakuje, żeby ten balans osiągnąć? I ten król kapsów, który jest taki spokojny i taki ciepły, i taki kochający. Mm. A wy jakby nie wierząc, że zasługujecie na to, jesteście w stanie dać mu więcej niż on potrzebuje. A jednocześnie czuję, że te karty są zupełnie inne, ale jak wy się spotkacie, to, to wprowadzi w wasze życie balans, bo jakby będziecie takimi dwoma stronami medalu, tak? Jak tutaj jest energia żeńska i męska. Zbalansujecie swoje energie do tego stopnia, że... Bo czuję tu kompletnie dwie różne osoby. Zbalansujecie swoje energię do tego stopnia, że to po prostu będzie takie aż e, dziwne. Jakkolwiek to brzmi. Co tu aniołki mają do powiedzenia? Kreatywność. Anioły radzą, byś odkrył swój twórczy potencjał. Kreatywność to energia przygody i zmiany. Może stanowić zapowiedź nowej idei, inspiracji do napisania książki, zrealizowania artystycznej wizji czy nowego projektu. Daj się ponieść wyobraźni. Jeśli nie wiesz, jak ukierunkować tę siłę, możesz czuć się zaniepokojony lub zniechęcony. Poproś zatem swojego anioła, by pomógł ci skierować twoją twórczą energię na rzeczy naprawdę tego warte. Anielska mądrość przypomina ci, że jesteś współtwórcą w boskim dziele tworzenia. Korzystaj ze swoich mocy z rozwagą i radością. Afirmacja. Cieszę się moimi siłami twórczymi, wykorzystuję je dla najwyższego dobra. No, kreatywność tutaj jakby, no właśnie, nie zapominaj o sobie w tym wszystkim, że ten mężczyzna jakby się pojawi gdzieś tam po prostu z boku dodatkowo. Taka korony mówiąca o połączeniu z górą, ze źródłem, z siłą wyższą. Ja się zazwyczaj łączę przez serce, ale jednak jak przyjmuję to światło ze, ze źródła, to przez czakrę korony właśnie, tak jakby wpuszczam do swojego ciała, pozwalam, żeby ona spłynęła przez wszystkie czakry, aż do czakry podstawy i nawet spłynęła do wody, wypełniła całe, do wody, do ziemi, wypełniła całe moje ciało światłem i energią światła i miłości. Tam mi się przed chwilą pokazała i czakra e, serca, i czakra e, trzeciego oka, także tutaj coś z czakrami ewidentnie u Was, koherencja też, proszę bardzo.
Koherencja, czyli połączenie umysłu z sercem. No to jest ewidentnie czakra trzeciego oka, to co mówiłam, i czakra serca. Tutaj mówi, pamiętaj, żeby łączyć swój umysł z sercem, że jedno z drugim pięknie współgra i tworzy jeszcze większe możliwości, tak? Eee, czuję tutaj dosłownie takie ciepło i taką wibrację wręcz pojawiającą mi się w głowie i w sercu. I że tak jakby jedno drugie napędza też, czyli tak jakbyśmy mieli, wiecie, dobry, dobry, dobrą benzynę i dobry samochód, tak? Możemy jakby popędzić dalej i szybciej. Um, bo tutaj bardzo się skupię właśnie też na tym rozwoju, na ten mężczyzna, mówię, tutaj jest bardziej takim dodatkiem, a nie centrum, jak w poprzednich czytaniach, ale mężczyzna ewidentnie się pojawia. Macie też energię słońca, czyli um, radość, spełnienie, szczęśliwy dzień, szczęśliwy czas. Mm, takie po prostu jak słoneczny dzień, wiecie, w lecie, nie? Taki ciepły, miły okres. Dobra, co jest jeszcze do przekazania dla Was? Jeszcze wezmę z tych kart. Co jest jeszcze do przekazania dla Was? Nie chowaj się gdzieś zamknięta i niedostępna. Nie ciągaj jakichś ciężarów z przeszłości za sobą i w sobie. Pozwól temu odejść. Pozwól, niech to po prostu nie ściąga cię w dół ten ciężar. No ja tu się ponachylam, bo jeszcze chcę jedno, jedną kartę wyjąć z tych pięknych kart. Mama Quilla, Mandala of the Moon, czyli energia żeńska, mandala księżyca. To jest karta, która mówi o takim cieple wynikającym z matczynej opieki, płynącym z takiego źródła, ale energii żeńskiej, Bóg pokazany jako energia żeńska. Tu jest moc i siła, tu jest moc tworzenia, moc twórczości, moc odnalezienia siebie jako kobiety. Pamiętanie o sobie, jak jeżeli znajdziecie się w związku, że pamiętać o sobie nie, jakby nie, bo czasami mamy, my jako kobiety, kobiety, rozmawiamy z wieloma kobietami, że tak mają. Ja tak mam, stanowczo miałam może, mam nadzieję, że już tak nie będę miała w przyszłym związku, że jakby zaczyna, zapominamy o sobie, kiedy wchodzimy w związek, tak jakby nasze jestestwo się nim rozmazuje, rozpływa w związku jako takim, więc tutaj jest pamiętaj o swojej sile, o swojej mocy, o swojej integralności, o sobie, tak? To jest troszkę taka walka między chcę być sama, a chcę być z kimś. Ehm, ale jednocześnie czuję w tej karcie dużo takiego, ja jestem gotowa na to, żeby pozwolić wejść komuś do swojego życia i Właśnie dlatego to ma szansę i prawo się zadziać, ale jakby cały czas utrzymuję czujność, żeby w jak najlepszej wersji to też otrzymać dla siebie, tak? Tyle, słuchajcie. Taki przekazik. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam oczywiście na czytanie prywatne. Wszystko w opisie pod filmem. Lub możecie napisać maila um, na monika małpa tylko dobra energia kropka p l. Trzymajcie się.